Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu PaSQDy podglądają. Wracamy, moi drodzy, do wszystkich zaniedbanych serii, zaniedbanych oczywiście z racji e, Tankfestu i eventu. E, tam przez jakiś czas po prostu tylko jedna seria się pokazywała. Teraz wracamy. Był już pamiętnik artylerzysty, absolutnie oszaleliście na jego punkcie, mimo że e, <laughs> wyszedł niedawno, to już tam ponad sto łapek w górę, absolutny rekord. Nie wiem, czy oczywiście wpływ na to ma mój film, film prośba o to, żebyście łapkowali moje materiały, czy po prostu tak bardzo byliście stęsknieni za tymi filmikami. Dobra bitwa weszła, także bardzo fajnie, ale myślę, że to Wam się też spodoba. E, oczywiście PaSQDy podglądają, czyli patrzymy na tym razem Aronka e, w Plutonie z Neko Zero oraz Tygrysem pięć pięć dwa. E, wszyscy trzy, dwaj, raczej dwaj pierwsi z klanu Strong, e, trzeci z klanu Strongku. I oczywiście trzy medy, top tiery, dwa obiekty sto czterdzieści plus, T sześć dwa A. E, Także myślę, że ta powtórka też będzie Wam się podobać. Nie widziałem bardzo dawno, chociaż mam jedną powtórkę i oczywiście link do niej znajdziecie w opisie, gdzie, yy, są, że, gdzie Plutonowi zrobili więcej, ale nie widziałem bardzo dawno powtórki, żeby drużyna tak bardzo nie chciała zrobić absolutnie nic, albo chciała zrobić absolutnie nic. No generalnie chodzi o to, że po prostu drużyna, która nic w tej bitwie nie zrobi, a mimo wszystko będą się starali chłopaki tutaj z Plutonu ogarniać. Na razie udało się Aronkowi przyjąć pestkę od własnego, na szczęście tylko Dink. Jest jedna arta fioletowa z Batchat Artillera dziewiątego tieru po ich stronie, więc trzeba ją uważać. Bardzo ciekawe jest to, że A T piętnaście strzela z H E ków, A T piętnaście ma, zobaczcie, szesnaście tysięcy bitew, staty żółte, czyli nie jest graczem, który nie ogarnia mechaniki H E ków, a mimo wszystko cały czas uparcie, zobaczcie, te strzały po dziewięćdziesiąt dziewięć, po dwadzieścia sześć wbija. Jest Ferdynand, bardzo ładny, szybki, bardzo ładny strzał tuż przed tego I S A trzeciego naprawdę bardzo niewiele zabrakło. Bardzo mi się podoba też to, że przez całą tę bitwę na, w komentarzu będzie rozmowa o World of Warships i między I S-em trzecim a naszym T czterdzieści cztery. Nie mam pojęcia, co ci goście robią, że mają czas sobie tak spokojnie gadać. Też ciekawe jest to, zwróćcie uwagę na gracza w Tygrysie, u nich sześć tysięcy bitew, sto dziewięćdziesiąt pięć W N-ki, to również jest warte odnotowania. Na razie stan bitwy zero do zera e, i powoli się rozwija. Bardzo te obiekty walczą ostrożnie, ale mimo wszystko wciąż skutecznie. Ten A T wciąż próbuje tymi H E kami obijać już. Aronek ma tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden punktów uszkodzeń, A T znowu strzela z H E ków. Także można by tę bitwę, jakby teraz przegrać, można powiedzieć, że bitwa była słaba, szczególnie dla Aronka, który ma, zobaczcie, prawie dwa tysiące dziewięćset W N-ki, ale no No, jakiś tam W N, powiedzmy, zielony powinien być, nie? Dobra, dwa sto, można powiedzieć, nie jest źle, tak, no okej, no, gramy dalej, trzeba na razie pełne H P, oprócz tam jednego strzału z H E K, e, nie jest źle, walczymy dalej. Na razie esetka jest na środku, dobra decyzja, żeby tutaj podjechać tym medem, e, znaczy tymi medami w dwa medy, bo zobaczcie, trzeci gdzieś walczy tam na środku z esetką. Bardzo ładne bicie Ferdynanda, zwróćcie uwagę, jak tutaj chłopaki grają, e, Neko w środku, a Neko to, jeśli dobrze pamiętam, to po japońsku kot, chyba, jeśli mnie pamięć nie zmyla. E, I teraz znowu bardzo fajna decyzja, zobaczcie, cały czas goście gadają o tym, e, o tym World of Warships. Oczywiście nie mam nic przeciwko temu, bo to w sumie też gra Wargamingu, tylko przecież oni cały czas są w bitwie, zarówno I S trzy, jak i T czterdzieści cztery. A, przepraszam, miałem zwrócić uwagę nie na ty-, Tygrysa, tylko na naszego z kolei K W cztery. trzynaście tysięcy bitew, sto siedemdziesiąt dwa W N-ki. Oczywiście raport dla mnie poleciałby na start, bardzo ładny tutaj Focus Fire w A M X-a. To szczerze mówiąc chyba próbował strzelić w track, byłoby zdaje się lepiej, ale mimo wszystko i tak dobre trafienie. Naprawdę chłopaki, zobaczcie, no we dwóch ogarnęli środek i tych, którzy tutaj przejeżdżali, jest trzy do pięciu. Zwrócę waszą uwagę, że trzy fragi po stronie Plutonu na razie. E, także no, pra-, ta strona mm, północno-wschodnia stracona, bo tu naprawdę był duży, grub-, gruby rush. Nasze top tier sobie nie poradziły. E, Neko kończy esetkę, także bardzo ładnie i cały czas te komentarze o World of Warships. Naprawdę nie wiem, co ci goście robią, że mają czas tak sobie spokojnie komentować. E, tym bardziej, że T czterdzieści cztery jest teraz w środku. I zobaczcie, teraz z kolei dziewięćset siedem próbuje obijać chyba Isa trzeciego od pleców, ale te chłopaki wyskoczyli na nią bardzo ładnie i, yy, solidarnie. Zobaczcie tutaj, yy, we dwóch obijają, tu się jeszcze T czterdzieści cztery próbuje podłączyć. Chyba uszkodzony Amorak w tym, e, obiekcie jakoś tak długo strzał. Jeszcze piękny strzał w przelocie w A M X-a C D C pięć do ośmiu. E, Tygrysowi udaje się w międzyczasie właśnie tego dziewięćset siedem ubić. E, I zobaczcie, mamy sześć do ośmiu, z czego sześć fragów zrobił Pluton. Na razie nikt, e, ale niestety w tym czasie Neko zginął. sześć do dziewięciu. E, także no, na razie po prostu drużyna absolutnie nic nie robi. E, nic, po prostu nic. No, wszystkie fragi należą do Plutonu. sześć do dziesięciu. E, Tygrys w opałach, trzeba pomóc Tygrysowi. Jest tam z kolei, e, jak pancer, który strzelił, nie trafił. Wyjeżdża tutaj na nas teraz E siedem piątka. E, nie udaje się jej przebić. Już trzy tysiące dziewięćset punktów uszkodzeń, więc można by tę bitwę uznać za udaną. Naprawdę jest nieźle, ale wciąż pełne H P, także trzeba teraz, e, pomóc. Bardzo ładnie zgęszony ten E siedem pięć, nie wiem przez kogo, ale dobrze, dzięki temu, że zgęsił to, y, jak pancer nie ma przestrzału. Bardzo ładny strzał w górną, y, część nadbudówki z hita. Próba strzału po włazie w E siedem pięć.
E, nie udaje się, ale teraz spójrzcie na to, tutaj Tygrys, odb-, przepraszam, tak, Tygrys odbija pestkę od Jagdpanzera, naprawdę coś pe-, fantastycznego. Gdyby nie to, to ta bitwa byłaby zapewne przegrana, ale w sumie może nie uprzedzajmy faktów, nie? E, na razie jest osiem do jedenastu. Udało się, zobaczcie, C D C, e, A M X-owi C D C zrobić jeden frag. Fantastycznie naprawdę. Dobrze, że ktoś w tej bitwie jeszcze próbuje w ogóle robić jakikolwiek damage, bo jak na razie to, e, wszystkie siedem, a czy siedem fragów na osiem możliwych należy do Plutonu. Także no G G C D C, myślę, że go trzeba pochwalić. osiem do dwunastu. Ktoś jest na kapie. Tam ostatnio był widziany Tygrys drugi, czyli ten sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć W N-ki. K W cztery jest go ciekaw w wyniku. Cipl, e, oczywiście Czech, e, także standard i jest Tygrys. Bardzo fajna, dojna krówka, piniata bym wręcz powiedział, niestety wciąż jest arta, więc trzeba uważać, żeby przypadkiem w plecy nie trafiła i bardzo ładny strzał oczywiście, cofka. Teraz nie ma żadnego problemu z tym, żeby tego tygrysa na kapie pokonać, on stoi bokiem, e, absolutnie nie wybiera się do, donikąd, żeby jakoś zaraszować nas i się, e, ustawić lepiej. Przyjmuje kolejne pestki, już sobie Aronek po na nim wyklepał, e, spory damage i go teraz dofragowuje, także bardzo ładnie. W międzyczasie w sumie, e, uklepał, jeszcze tygrys bił bat artylerię, Jagdpanzer nie trafia w Aronka, e, także zobaczcie, już mamy na koncie Plutonu dziesięć fragów na jedenaście możliwych. Niestety szkoda tego strzału Jagdpanzera, bo przy dobrym losowaniu miałoby to szansę wejść losowanie trzysta dwadzieścia, e, średnie, więc może by weszło, a tak trzeba się jednak jakoś uporać z tym Jagdpanzerem, tak zwanym Pudzianem. I, e, Pudzian łapie, e, na działo T czterdzieści cztery i zostaje Pluton przeciwko czterem czołgom, Jagdpanzer E sto, już teraz trzem czołgom, bardzo ładnie Tygrys wskakuje na plecy Pudzianowi i zobaczcie, Pluton, który zrobił już jedenaście fragów, ma przeciwko sobie E pięćdziesiąt, I S trzy i T dwadzieścia osiem Proto. Tygrys jest na ogryzku, dobry strzał od, e, właśnie tej, e, E pięćdziesiąt może zakończyć jego los. E, E pięćdziesiąt ze złota. Trzeba swojego szybko osłaniać, bardzo ładne kolejne strzały wchodzą. E, nie przebija się tym razem, e, Tygrysek, ten Tygrys tak jest. I piękne dobicie już w tym momencie jest komunikat o Crucial Contribution, czyli mamy na koncie dwanaście fragów i wciąż do pokonania są dwaj przeciwnicy, I S trzeci oraz T dwadzieścia osiem Proto. Cicho tam na Facebooku, nie ma mnie, komentuję powtórkę. E, I teraz, moi drodzy, co, y, przeciwnicy mają około dwa tysiące czterysta punktów zdrowia. My mamy tysiąc osiemset, ale głównie te tysiąc osiemset w większości należy, y, do Aronka, który ma tysiąc czterysta dwa punkty zdrowia. Także naprawdę no jeden celny strzał, y, z normalnym losowaniem od I S A trzeciego Tygrys spada. T dwadzieścia osiem Proto, jeden celny strzał, Tygrys spada. E, jest I S trzeci, spotowanie na proxy bardzo ładnie. E, domyślam się, że tutaj był komunikat, że to musi Aronek wyjechać pierwszy i przyjąć pestkę, gdyby coś tam stało, upewnić się, czy nie ma tam przeciwników. I S trzeci, zobaczcie, tysiąc dwieście czterdzieści trzy H P, czyli widać z tego, że, e, Protek musi mieć też równie dobrze dużo H P. Niestety przebija się od razu, e, ten I S trzeci. Niepewny strzał, e, po ziemi, niestety.
Nie naprawia się, bo nie może już naprawić. Wyjazd na tego Isa trzeciego, ale okazuje się, że z tyłu jest Protek i teraz naprawdę dużo szczęścia, że przyjął na gąskę. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Naprawdę yy, dwa czołgi po dwóch stronach przeciwko dwóm czołgom, które również teraz sobie, no zobaczcie, na dwie strony się pięknie, naprawdę piękny rozjazd. Myślę, że to spokojnie zasługuje na okejkę. Ta walka, zobaczcie, co się będzie dziać. Pięknie naprawdę się, w sumie tak naprawdę, no w tym momencie wszyscy przeciwnicy pięknie się asekurują, znaczy wszyscy się pięknie asekurują. Czyli tak, ten ma w krosie tego, ten ma w krosie tego, tylko że Protek się przebija i nagle się okazuje, że chłopaki z plutonu są na strzał, obaj, mimo że mieli przed, przed chwilą sporo więcej H P. Niewiele uszczknęli tym przeciwnikom, wciąż Is trzeci jest na dwa strzały, Protek jest na trzy strzały, także naprawdę sytuacja robi się bardzo, bardzo niekomfortowa. Tygrys próbuje się wycofywać, próbuje podciągnąć jakoś tego Isa trzeciego, żeby miał na przykład na niego przestrzał Aronek. Zobaczcie, no Protek podjeżdża, a ci cały czas o tych po prostu, o tych okrętach, o tych statkach po prostu, no nie mogą, no dali sobie na chwilę przerwę, teraz znowu napierdzielają o World of Warships, naprawdę, no coś niesamowitego. Tygrys zostawiony teraz sam sobie w tym momencie, niestety trochę słabo yy, i właśnie teraz ginie, zobaczcie, teraz ginie i Aronek zostaje sam, mając dwieście pięćdziesiąt dziewięć punktów zdrowia, zostaje sam przeciwko Isowi trzeciemu na pięćset osiemdziesiąt sześć H P i T dwadzieścia osiem Proto nie, nie przebija. You can actually do something against high tiers, not only run away and die by one shot. Przestańcie gadać o statkach, kurde, o okrętach, no przecież tutaj goście kierują bitwę życia, nie trafia, a czy nie trafia, trafia, tylko że nie przebija tego Isa trzeciego, weszło chyba na gąskę, teraz dobrze gra po wieży, teraz trafia w ziemię, Is trzeci się przebija, to ma to R N G. Zobaczcie, teraz Tygry, Is trzeci próbuje y, z, y, tarana, bardzo dobrze teraz na szczęście tutaj górka odbija strzał T dwadzieścia osiem Proto, przebija Isa trzeciego, zjeżdża na, na ziemię, Tyg, Is próbuje zjechać, ale zabił się tym zjazdem. T dwadzieścia osiem Proto również próbuje zjazdu. Zobaczcie, nie trafia w, w tego Prota, Prot nie trafia również. czternaście do czternastu, Prot teraz trafiony, udało się i teraz zobaczcie na to, kto szybciej przeładuje, kto szybciej, Prot czy obiekt. Obiekt! Uuuu. Dajcie łapkę w górę, przechodzimy do podsumowania. Zgodzicie się chyba ze mną, że ta bitwa była naprawdę bardzo, bardzo emocjonująca, szczególnie ta końcówka, to aż mi trochę języka brakowało, żeby się wyrobić ze wszystkim, co się działo, ale to po prostu naprawdę była magia. Dobra decyzja o tym, żeby staranować Aronka. Aronek na szczęście jakimś siódmym zmysłem się wykazał, żeby zjechać w jedno miejsce, w taki dołek, który bardzo mocno wyhamował tego Isa. Potem Is się w ogóle zabił, jak zjeżdżał. Protek nie trafił, Protek się wcześniej poprzebił. Naprawdę no ta końcówka to była cała esencja tej fantastycznej bitwy. Najpierw po prostu oczywiście było dużo darmowego damage'u, poklepanie, potem było sporo takiej dobrej zespołowej gry, ale końcówka to naprawdę był popis tego, co można zrobić, jak się ogarnia. No, przeciwnicy również zagrali dobrze. Szczególnie ten I S trzy C dwadzieścia osiem Proto, mimo że to nie był Pluton, to wciąż naprawdę dobrze się uzupełniali, starali się jeździć razem. Nie było tutaj jolo wyjazdów samemu pod dwie lufy, bo ja będę mega bohaterem i mi się uda. Ale dobra, nie przedłużamy. Wyjątkowo, pierwsza klasa, nie ma masterki, naprawdę bardzo ciekawa bitwa, powinna nawet za te wszystkie emocje być nagrodzona masterką. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że jeśli nawet nie ma tej najwyższej odznaki, to, to chyba i tak bitwa była naprawdę bardzo fajna. Stalowa ściana na medzie, do tego duży kaliber, specjalista i ostateczne poświęcenie. Zobaczcie, siedem tysięcy siedemset piętnaście punktów uszkodzeń, tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiem bazowego expa i nie ma masterki. Naprawdę no coś niesamowitego. No zobaczcie, nie zawiodłem się. Cipl, czyli ten Czech, zero damage'u, nic po prostu nie zrobił, oddał dwa strzały i to był jego wkład w bitwę. Po drugiej stronie ten tygrys, wbrew pozorom, to był, który to był? To był chyba ten tygrys? No, zobaczcie, to nie taki zły, tysiąc sto trzynaście. E, ale to, co po prostu zrobił oczywiście K W cztery, to jak zwykle moim zdaniem raport. Bardzo dziwne, że tutaj ta nasza artyleria nie oddała nawet ani jednego strzału. Nie mam pojęcia, co on robił. A, on, on był awkiem, okej, czyli też raporcik za awka, bo nawet nie, nie ruszył gąskami z bazy. No i spójrzcie na to, ich esetka trzy trzysta sześćdziesiąt siedem, obiekt dziewięćset siedem, trzy trzy, trzy dwieście osiemdziesiąt jeden, I S trzeci na dziesiątych tierach I S trzeci zrobił dwa czterysta. Damage'u może niedużo, ale i tak zrobił trzeci damage w drużynie, e, gdzie miał jeszcze pod sobą esetkę, Jagdpanzera, E siedem pięć, E pięćdziesiąt, czy naprawdę jest dużo czołgów. Kolejny Jagdpanzer u nich tutaj, dużo czołgów, które mogły spokojnie zrobić więcej od niego, a mimo wszystko zrobiły o wiele mniej. U nas oczywiście Pluton na topce, e, I S siedem tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden, Tortoise tysiąc pięćset, E siedem pięć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. No i teraz po kolei Neko dwa czterysta osiemdziesiąt cztery, Tygrys cztery dziewięćset sześćdziesiąt siedem i tysiąc sto dwadzieścia siedem bazowego expa. No i Aronek, to, to o czym już mówiłem, naprawdę exp wyśmienity i nie ma masterki. Coś niesamowitego. czterdzieści jeden strzałów oddanych, dwadzieścia osiem penetracji, dwanaście strzałów przyjętych, siedem odbitych, tysiąc siedemset czterdzieści zablokowanych przez pancerz. To mi się bardzo podobało to, jak dingnął, zobaczcie, tysiąc pięćdziesiąt dingnął właśnie Tygrys tym swoim obiektem strzał od Jagdpanzera S sto, jedenaście czołgów aż uszkodzonych, sześciu zniszczonych, czterdzieści dziewięć punktów obrony bazy, sto dziewięć i pół tysiąca zarobku po odjęciu kosztów amunicji, wyszło pięćdziesiąt cztery tysiące na czysto i tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem bazowy expa z premką, tak naprawdę bardzo fajna moim zdaniem powtórka. To, co zrobiła drużyna w tej bitwie, to jedynie, jedyne A M X C D C coś próbował. U nich, zobaczcie, jest o wiele to lepiej, czyli tak dwa kile, jeden, dwa, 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 jeden, dwa, każdy coś ogólnie robił, a u nas po prostu nic, absolutnie nic drużyna nie robiła, mimo że na przykład ten nasz E siedem pięć zrobił dwa tysiące punktów uszkodzeń, to fraga nie zaliczył, dzięki czemu udało się Plutonowi na piętnastu moich przeciwników zniszczyć czternastu. Zapraszam oczywiście do, tak jak mówiłem, do filmiku w opisie. Tam zobaczycie, że Plutonem można zrobić jeszcze więcej fragów. Myślę, że powinno Wam się to spodobać. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!